Dziś patrzę, takie ogromne tłumy szły i szły od do dnia jeszcze tu przez okno my patrzały. I ja mówię, Boże kochany, tyle ludzi, ile tu się najechało. I to z daleka. No tu o, tam jeszcze koledzy są, to mówię, i z Gdańska tam gdzieś jakieś ludzie się spotkały z nimi. Bardzo to, no to i z zagranicy chyba myślę, że tam ktoś też przyjechał. Tak.
Kiedy myślę nie tylko o Wiktorii i o Józefie, o ich decyzji, która na pewno była wspólna, decyzji tak wymagającej, że nie sądzę, by wielu ludzi było na nią gotowych, ale także o tym, że właściwie od tej decyzji przez półtorej roku trzeba ją było podejmować codziennie. Codziennie trzeba było zanieść na strych chleb, którego naprawdę nie mieli wiele. Codziennie trzeba się było zatroszczyć o ludzi w gigantycznym stresie psychicznym. Codziennie trzeba było zmierzyć się ze skutkami tej decyzji. Ten heroizm okazał się być niejednorazowy, ale trwał i trwał i trwał.
Zainspirowani przykładem błogosławionej rodziny Ulmów, poczujmy się dzisiaj wszyscy zaproszeni do świętości w rodzinie i poprzez rodzinę. Odkryjmy jej ogromny potencjał w życiu codziennym, zdolny przemieniać umysły i ludzkie serca, w konsekwencji całe społeczeństwa i narody.
Tak naprawdę myślę, że Pan Bóg działa przez innych ludzi. W tym przypadku Pan Bóg zadziałał przez rodzinę Ulmów, która dała mi jakiś taki swój przykład swojego życia, prawda? Przykład tego, że można pomóc drugiemu człowiekowi mimo tego, co się dzieje dookoła. I Pan Bóg przemawia przez takich ludzi. Właśnie na tym wydarzeniu przemówił przez rodzinę Ulmów w szczególności.
Piękna postawa właśnie prawdziwych błogosławionych, którzy nie bali się w tych trudnych czasach, bo to była druga wojna światowa, wspomóc rodzinę żydowską.
Za ten gest gościnności i troski, jednym słowem miłosierdzia, Wypływający ze szczerej wiary, małżeństwo Ulmów wraz z dziećmi zapłacili najwyższą cenę męczeństwa.
Tą postawę, myślę, że ona jest najlepsza w tym, taka postawa ofiarności i oddania się też, poświęcenia dla drugiego człowieka.
Pierwszy raz w historii Kościoła jest beatyfikowane dziecko nienarodzone i także cała rodzina, która swoje życie poświęciła, by ratować innych.
Rodzina Ulmów pokazuje nam tak naprawdę, że zwykli ludzie, prości, z małej miejscowości, są w stanie dążyć do świętości i są w stanie robić wielkie rzeczy dzięki obecności Boga w ich życiu.
Chcieliśmy tu być, bo to jest ogromne wydarzenie. Chcielibyśmy, żeby dzieci też troszkę z tego coś pamiętały. Nie wiem, czy będzie nam jeszcze możliwość w życiu doznać takiej. To jest radość dla nas. My bardzo chętnie chcieliśmy. Chciałabym, żeby dzieci miały takie świadectwo też tej rodziny. Poznały już wcześniej historię w szkole, w domu opowiadaliśmy sobie wzajemnie, więc jesteśmy tutaj i cieszymy się, że jesteśmy.
Jestem pełna podziwu wobec tej rodziny, że poświęcili, bo poświęcili swoje dzieci za życie innych ludzi. To jest naprawdę
Wskazuje cel życia i
ciężko oddać, czym oni się musieli kierować, jakie musieli mieć serce, żeby mając świadomość, że ryzykują życie swoje i swoich dzieci, oddać za drugich ludzi.
Świętość ostatecznie nie polega na jakiejś wielkiej cnocie. Świętość nie polega na tym, że jestem od innych wybitniejszy. Świętość polega na tym, że przez swoje życie upodabniam się do Chrystusa. I z pewnością to się stało z każdym z tych sześciorga dzieci, które znamy z twarzy i z imienia, ale także z tym dzieckiem, które rodziło się w czasie egzekucji. Nie znamy jego twarzy, imienia, płci, ale wiemy na pewno, że jest święte, dlatego że trafiło wprost w ramiona Boga. I znowu nie przez swoją decyzję i heroizm, tylko przez ten chrzest krwi, który oznacza męczeństwo.
Józef i Wiktoria byli członkami parafii pod wezwaniem świętej Doroty w Markowej. Już jako nastolatek Józef angażował się w działalność Związku Mszalnego Diecezji Przemyskiej.
Jako małżonkowie pogłębiali swą wiarę przez modlitwę i udział w sakramentalnym życiu Kościoła. Obydwoje należeli również do Bractwa Żywego Różańca. Józef był typem społecznika, przez całe życie chętnie angażującym się w sprawy lokalnej społeczności. Sprawował funkcję bibliotekarza w Związku Młodzieży Wiejskiej Rzeczypospolitej Polskiej Wici. Kierował ponadto Markowską Spółdzielnią Mleczarską. Wiktoria natomiast była aktorką w amatorskim zespole teatralnym Związku Młodzieży Wiejskiej Rzeczypospolitej Polskiej Wici.
Sobie wzajemnie i pomagała też Żydom.
Rodzina Ulmów miała swoje trudności, swoje problemy, swoje wyzwania, zwłaszcza przy tak licznej rodzinie.
Więc czemu tamtych nie wyniosą na ołtarze i nie ogłoszą błogosławionymi? Nie wiem, być może u tamtych nie wszystko było tak dobre, na jakie wyglądało.
Ale właśnie ta rodzina uczy mnie, myślę, że nas wszystkich tutaj powinna nauczyć właśnie wychodzenia poza swoją strefę komfortu, poza swoje poczucie bezpieczeństwa, bo są wyższe wartości, jak wartość życia drugiego człowieka.
To jest oddzielny temat. Popatrzmy na rodzinę Ulmów, jak patrzy się na wzór, czy nawet ideał rodziny zbudowany na chrześcijańskich wartościach, na ich dobry przykład wiary i miłości Boga oraz bliźniego. W wielu dziedzinach odcisnęli właściwe sobie znamię dobra i miłości, realizowali swoje zainteresowania, a Józef swoimi pasjami mógłby obmnożyć pół naszej klasy.
Myślę, że to jest najważniejsza rzecz, którą uczą i właśnie cieszę się, że to jest tak nagłośnione, dlatego że nawet osoby, które może są gdzieś dalej od kościoła, czy nie mogły przyjechać, mogą właśnie o tym słyszeć, tak?
Imponuje mi rozległa wiedza Józefa, nieustanna chęć rozwijania swoich możliwości, praca w różnych grupach, ale przede wszystkim miłosierna miłość, zawsze pomagając innym, jako ewangeliczne trwanie do końca.
Tak jak ja usłyszałam kilka miesięcy temu dzięki mediom, jestem tutaj, tak samo, nie wiem, moi znajomi czy rodzice, którzy nie mogli być osobiście, mogą właśnie czerpać dzięki mediom też.
Cieszy mnie, że w tak krótkim czasie
No, jestem zadziwiony, zafascynowany, że zajmował się tak wieloma rzeczami, tematami. Od właśnie hodowli różnych rzeczy, po fotografię, po tym, że sobie zamontował elektrykę w domu na początku XX wieku.
Do kościoła weszła panna Wiktoria. To z kościoła wyszła już jako żona Józefa.
I miał na to wszystko czas.
Ich powołanie do miłości pięknie zrealizuje się przez rodzinę.
I jeszcze 7 dzieci, tak? I jeszcze pomoc Żydom.
Rodzina to najpiękniejszy zamysł Pana Boga.
No, inspiracja jest ogromna.
Rodzina wielodzietna, tak się poświęca.
24 marca 1944 roku Niemcy otoczyli dom i zaczęli strzelać.
No ja, biorąc może taki bardziej przykład, bo też mam 6 dzieci, także wiem, co to znaczy sam trud wychowania, a poświęcać się jeszcze i przyjąć pod dach i pomagać, to jest naprawdę, rzadko zdarza się takie osoby, trzeba mieć naprawdę bardzo duże serce.
Rozpoczęła się egzekucja. Dwaj synowie Saula zginęli podczas snu, potem sprowadzono i rozstrzelano kolejne osoby. Na końcu zginął sędziwy Saul. Józefa i Wiktorię wyprowadzono z domu i rozstrzelano.
Ulmowie przez niemal półtora roku ukrywali na strychu swego domu 8 Żydów. Byli to znajomi Ulmów z Łańcuta, Saul Goldman z synami Baruchem, Mechelem, Joachimem i Mojżeszem oraz sąsiadki Ulmów z Markowej, a zarazem córki Chaima Goldmana, krewnego wspomnianego wyżej Saula, Golda Grünfeld i Lea Didner.
Ta ostatnia ukrywała się wraz z małą córeczką o imieniu Reszla.
Próbuję sobie wyobrazić siebie w tej sytuacji i to jest zbyt trudne chyba. No, żyjemy na szczęście w czasach pokoju, nie musimy takich heroicznych wyborów podejmować, ale jest to na pewno wskazówka do takiego codziennego życia też, żeby po prostu żyć zgodnie z sumieniem.
Gdy było ogłoszona sprawa o ogłoszeniu beatyfikacji sług Bożych, rodziny Józefa i Wiktorii Ulmów z dziećmi, to na Ukrainie, gdzie teraz służę, gdzie trwa wojna, dla mnie to było jasnym znakiem, że musimy przyjechać, żeby dotknąć tego cierpienia, które wtedy się stało i przynieść także i nasze cierpienie, naszego narodu, tego narodu, któremu służę tych 26 lat. I wszyscy praktycznie ludzie, którzy przyjechali, czy pielgrzymi, którzy przyjechali ze mną, to są osoby, które współcierpią.
Po raz pierwszy takie wydarzenie w historii Kościoła rzymskokatolickiego akurat tu w Markowej się zmaterializuje. No jest to pewien powód do dumy i zadowolenia wewnętrznego. Myślę, to tak ludzi jednoczy. Widać było nawet idąc tutaj w to miejsce, jak ludzie to przeżywają, jak jest takie inne uniesienie, jest taka serdeczność niespotykana. Rozmawiają nieznajomi z nieznajomymi i jest sympatycznie, fajnie. No.